Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym gameplayu z gry Farming Simulator dziewiętnaście. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będziemy zajmować się koszeniem trawy, tylko tym razem nie będziemy używać jakichś małych kosiarek, żeby to trwało Bóg wie ile, więc idziemy sobie wypożyczyć kosiarkę i zaraz wam powiem, jak ona się nazywa. Chyba Lely, jak się nie mylę. Okej, to jest właśnie ta kosiareczka. Ma ładną szerokość trzy i dwa, a tu ma dziewięć metrów, więc będzie środek koszony i boki, więc oczywiście do tego typu prac będziemy używać naszego najsilniejszego ciągnika, którego kupiliśmy w poprzednim odcinku. A jeśli chodzi o moje prace, to na tym polu, którego kupiliśmy w poprzednim odcinku, ładnie nam rośnie soja. Oczywiście już nawiozłem soję poza odcinkiem, mamy sto procent nawiezienia, więc będziemy mieli podwójne zbiory. Oraz tutaj pracownik mój jest zatrudniony do siania również soi. No a soję ostatnio stawiam, ponieważ ceny soi są bardzo wysokie, więc liczę też na dość spory zarobek. Tylko zaraz, momencik. Soja to jest chyba to, tak. I zobaczcie, mamy tu ładne ceny dwa czterysta, a nawet tutaj dwa osiemset. Tylko niestety ja w silosie nic nie mam. A żeby to zmienić, właśnie na moich dwóch kawałeczkach pól sieję sobie soję. Dobra, więc zaczynamy nasze dzisiejsze prace. Wskakuję do mojego kejsika i ruszamy w podróż do sklepu. Ruszamy przed siebie. Powiem wam szczerze, że jestem bardzo zadowolony z zakupu tego ciągnika. No nie jest to po prostu ten Fendt, który kompletnie nie ma siły, tylko mamy potężny ciągnik z pięknymi kołami, które sobie tutaj dołożyłem i całkiem fajnym wyglądem. Ale tu nie wygląd się liczy, tylko przede wszystkim jego moc. Mamy dwieście, dwieście chyba siedemdziesiąt koni, jak się nie mylę, czy dwieście osiemdziesiąt. Oczywiście z najlepszymi podzespołami, najmocniejszym silnikiem. Dobra, moi drodzy, już jesteśmy prawie na miejscu. Ja tutaj oczywiście podjadę sobie go lekko zreperować, żeby był cały czas bardzo wydajny. Ja sobie tutaj naprawiam. Okej. Podjeżdżamy.
Moim kolejnym zakupem, yy, jeśli chodzi o nasze gospodarstwo, będzie oczywiście kombajn. Dlaczego? No bo tamten kombajn, co mamy od początku gry, no to jest po prostu słabo wydajny, ma bardzo mały header i kosi się naprawdę długo. Dobra, tylko właśnie zastanawiam się, jak kosić. Może bym podjechał... Zazwyczaj kosiłem w ten sposób, że to miałem z tyłu, znaczy to miałem w przodzie, tą część, a tą część miałem z tyłu. Ale dobra, zobaczymy, może tak będziemy kosić, tak będzie lepiej. Poczekajcie, zapnę sobie, dobra, ruszamy. Jestem bardzo ciekaw, jak będzie nam się spisywać ta kosiarka i ten ciągnik na polu, bo jeszcze nie miałem sposobności używać tego typu maszyn, ponieważ mój Fendt nie dał rady nawet jednego centymetra ruszyć się z tymi maszynami, ale tu na pewno będzie znacznie in-, inaczej. Zaraz się to okaże. Podjeżdżam szybciutko na moje pole i ruszamy do prac. Oczywiście tam już było koszone, ale chcę naprawdę bardzo dużo trawy. Im więcej razy kosimy, tym mamy więcej tej trawy skoszonej. Nie jest tak, że po prostu zgnije czy coś. Dobra. Opuszczamy najpierw tą. Poczekajcie, jak to się rozkładało? Chwileczkę. Aktualnie mamy przód i rozłóż, to X. Dobra, okej, włączamy. Oj, zaczyna wirnik chodzić. Ciągnik też również obroty ma większe. Zaczyna wszystko ładnie gwizdać i ruszamy. No i jak widzicie, nie mam żadnych problemów z koszeniem trawy. Moc mówi sama za siebie. Mamy tutaj, dobrze ja powiedziałem, no dwieście sześćdziesiąt jeden koni, nie dwieście osiemdziesiąt, tak jak powiedziałem, pomyliłem się. No ale to nic się nie dzieje przecież. Dobra, zasuwamy cały czas. Kosimy z prędkością dwudziestu dwóch kilometrów na godzinę, więc nie jest tak źle. I do tyłu, i do przodu. Wszystko jest w porządku. To samo będzie oczywiście z ciągnięciem przyczepy. No ten ciągnik nie jest taki szybki, ale nie tak, y, znowu wolny jak ten Fiat, więc sobie poradzimy. Ale też trzeba będzie w przyszłości kupić przyczepę, bo ta przyczepa, którą mamy, też jest bardzo mała. Okej, zobaczcie, ile mamy tu już trawy. To jest naprawdę dużo.
I takie koszenie to ja rozumiem, naprawdę. Ciekawy jestem, jeśli chodzi o rzeczywiste spalanie tego ciągnika, bo wątpię, żeby on tak mało palił. Był kiedyś taki mod, który yy, urzeczywistniał te spalanie tych maszyn, tych, tych ciągników i było znacznie tak bardziej realistycznie. Bo im starszy ciągnik taki jak ten, starszy model z case'ów, na pewno znacznie więcej palił niż w rzeczywistości tutaj. No tu jest naprawdę bardzo małe spalanie ogólnie. No ale podejrzewam, że też twórcy nie zgodziliby się na to, żeby były tak wysokie spalania nawet w grze, bo oni przecież robią te modele z prawdziwych ciągników i maszyn. Więc myślę, żeby krzywo patrzyli chłopaki na to, żeby ich ciągniki najwięcej spalały w stosunku do innych, więc te mody są tak zrobione jak są, więc nie palą tak dużo. No to jest różnica, zobaczcie jak sobie zasuwamy. Wcześniej miałem tą kosiarkę taką Kuhn, która kosiła tylko z jednej strony, bo nie miałem możliwości koszenia tymi kosiarkami. Będę się też zastanawiał nad... Bo wiecie co, jeżeli jeszcze kupimy jakieś pole, to tutaj mam zamiar y, zrobić sobie przede wszystkim oborę dla świń, oborę dla krów w jednym miejscu. No powiem wam szczerze, że nie za bardzo mi się podoba to, iż musimy y, wszystko sobie stawiać. Wolałbym takie rozwiązanie, jak było w siedemnastce, że mieliśmy wszystko postawione w jednym miejscu, a tak to musimy sobie tutaj stawiać, równać teren. Nie używam tego równania terenu, bo przyznam szczerze, że kilka razy popsułem sobie teren i nie mogłem sobie z tym poradzić. Więc zostawiam jak jest. Dobra, my już powolutku kończymy tę pracę prawie, bo zostało nam dużo. Mamy wydajną kosiarkę, więc <clears throat> przejedziemy jeszcze może te dwa razy. No te krawędzie trochę tak kiepsko pokosiłem, ale to nie ma takiego dużego znaczenia. Tam sobie później poprawię. Zaraz wam coś jeszcze pokażę, bo zapomniałem wam o tym powiedzieć, ale tylko skończę kosić. To będzie chyba ostatni raz, tak mi się wydaje zresztą. Zaraz się okaże.
Ładnie śmiga nasz kejsik pod górę. Zobaczymy, tu jest jeszcze większy fagurek. dwadzieścia dwa kilometry na godzinę. A on oczywiście nawet nie myśli zwolnić. Chociaż to jest tylko kosiarka. Troszeczkę żałuję zakupu tak małego siewnika. Mogłem kupić troszeczkę większy. Ten co mam, no to jest, powiem wam szczerze, o wiele za mały. Ta stara, sześciometrowa. Dobra, ja sobie tutaj poprawię tylko. Mogłem kupić tego kuna takiego dużego. Chyba dwanaście metrów miał, no to już byłoby coś. No ale z drugiej strony nie mamy jeszcze takich wielkich pól. Będziemy mieli większe pola, to oczywiście zakupimy większy siewnik, ale póki co nie jest nam to potrzebne, bo nasze pola nie są tak na razie duże. I na tych polach w przyszłości będziemy mieli, tak jak wam mówiłem, dużą gospodarkę. Właśnie będziemy hodować zwierzaki, krowy, świnie. Kury to chyba bardziej się, no nie za bardzo się podobno opłaca, ale zobaczymy. Oka, teraz sobie tutaj jeszcze podrównam. Miałem wam coś pokazać, tylko chwileczkę, jeszcze skończę, żeby to ładnie wyglądało chociaż. Tak zwane ugrocia robię. Dobra, oka. Okej, teraz drugą kosiareczkę. Dobra, zmniejszyły się obroty i jedziemy oddać naszą maszynę. Ale właśnie, jeżeli pewnie już widzicie, ale może niektórzy nie zauważyli, mamy na naszym podwórku, zostało nam sto tysięcy i postanowiłem kupić yy, mały solar, który nam będzie podreperował troszeczkę nasz budżet. I mamy właśnie taki oto typu panel słoneczny, więc nie będziemy martwić się o pieniądze. Oczywiście to on nie jest tak bardzo wydajny, kupiłem tylko jeden, bo one są bardzo drogie. Moim marzeniem będzie oczywiście kupno turbiny, ale zanim to nastąpi, no to naprawdę nasza gospodarka się musi mega rozwinąć i będziemy naprawdę grubymi milionami operować. Wtedy się pomyśli o zakupie właśnie turbinki. Dobra, okej, jedziemy oddać tą maszynę.
Poczekajcie chwileczkę, ja sobie to wszystko poodpinam. Dobra, ja już jeszcze jestem z powrotem na moim gospodarstwie. Wypożyczyłem sobie przetrząs-, przetrząsacz. <laughs> Przepraszam za przejęzyczenie. I będziemy sobie tutaj ładnie suszyć nasze sianko. Okej, fajny ten Pottinger. O kurczę, nie tak, ja to się opuszcza. A właśnie tak. Ma on dość dużą szerokość. Wypożyczyłem dokładnie tego, on ma szerokość trzynaście metrów, więc jest bardzo wydajny. Ale dobra, ruszajmy więc. Oj, powiem wam szczerze, że czuję bardzo duże zbiory tego siana. Będzie co prasować. I zobaczymy, bo ja mam zamiar sobie, wiecie co kupić? Mm, mianowicie y, tą zgrabiarkę, tą największą, czternaście metrów. I ona będzie mam robiła bardzo gruby pasek, a jestem bardzo ciekaw, y, jak nasz traktor będzie się spisywał właśnie y, z taką typu zgrabiarką, czy sobie po prostu da radę razem z prasą. Oczywiście nie będę wypożyczał tą y, prasę, która jest przystosowana do dwustukonnego ciągnika. Wezmę tą lżejszą znacznie. Oczywiście mamy tutaj dwieście koni, ale po co mam wypożyczać taką mega ciężką maszynę? Wiecie co, ja się na chwileczkę wyłączę, bo dość dużo nam tego zostało, a chciałbym jeszcze to pole sprasować, przede wszystkim zgrabić i sprasować. Dobra, jestem z powrotem. Całkiem nieźle mi to idzie, dość szybko. Ale wiecie co, może póki co ja zatrudnię tutaj pracownika i skoczę po zgrabiarkę. Okej, mam, już jestem już w ciągniku, w którym mam zamiar jechać do sklepu. Ruszam. Może nam się uda jeszcze dzisiaj sprasować, zobaczy się. Ale podejrzewam, że tak, w następnym odcinku będziemy kosić te pole. No, czeka nas mega dużo pracy, żniwa. Ale to wszystko będzie w następnym odcinku. Jedynie minus to taki, że będziemy kosić naszym New Hollandem. Header, no naprawdę malutki. Okej. Teraz sobie wypożyczymy tą zgrabiarkę. Tą największą oczywiście. Znaczy nie, największa jest ta? Nie, ta. Ale też ma cenę, o Jezu. Dobra, wypożyczamy.
Nie opłacałoby się jej kupować za nic. Tu jak widzicie mam, zobaczcie, mam nowy obciążnik, aż ma tutaj tonę. A dlaczego tonę? Ponieważ kupiłem sobie taką maszynę, zaraz wam pokażę, chyba nawet zapomniałem o tym powiedzieć. Mianowicie mam tu taką y, maszynę, która rozrzuca nam słomę w zagrodzie dla zwierząt. I ta maszyna posiada też takie widły i jest przystosowana pod F S sześćdziesiąt, czyli pod tur, który ja mam aktualnie na, na naszym podwórku. I ja ten obciążnik zapinam do tyłu, ponieważ ta maszyna dość, dość jest ciężka i powiem wam szczerze, że dość często unosiło mi tył, <laughs> więc postanowiłem obciążyć trochę tył ciągnika i postanowiłem zakupić właśnie takiego typu obciążnik. Dobra, ja zasuwam na gospodarkę, bo dość szybko ten czas leci. Dobra, ja już jestem. Widocznie pracownik skończył pracę i ja tu będę chciał się przerzucić szybciutko do mojego case'a i jak najszybciej wracać do sklepu, oddać maszynę i wypożyczyć prasę. Jestem bardzo ciekaw, jak nasz ciągnik będzie się spisywał z prasą. Tutaj zobaczcie, jaki jest ogromny pasek do sprasowania. Bo baliki podejrzewam, że bele będą wyskakiwać raz po raz. No ale to się za chwileczkę zobaczy. Dobra, mam już prasę, wypożyczyłem tą, która wymaga sto czterdzieści koni. Nie wykupiałem się, wypożyczyłem najmniejszą. Dobra, okej. I wracamy na gospodarkę. No i zasuwamy. Oczywiście jak czegoś nie zdążymy, to będziemy robić w następnym odcinku. Zawsze robota na farmie się znajdzie. LOFT ma zawsze dużo pomysłów na odcinki, więc się nie martwcie o to. Wow, ale mamy tam paski. Okej, <laughs> no zobaczymy, jak sobie będzie radziła nasza prasa. Na pewno nie połknie całego paska. Zobaczcie, jak mi ciągnik rzuca na podwoziu trochę chyba łapie. No tak myślałem, nie łapie wszystkiego. Ale zobaczcie, jak baliki wyskakują jeden za drugim. Tak jak przypuszczałem. No ale radzi sobie ta nasza prasa, a raczej nasz ciągnik.
Zobaczcie, jak się napełniają raz po raz, szybciutko. No jest trochę za dużo, ale tak jak mówiłem, no nasz case jest świetnym ciągnikiem, świetnym zakupem i świetną przede wszystkim inwestycją. Ładnie tutaj baliki wyskakują. Dobra, jeden się przylepił, ale to nic, teraz zasuwamy na drugi. Zobaczcie, ile mamy <laughs> balików z jednego paska. Wiecie co, ja kiedyś zrobię tak, że yy, postanowię skosić kilkanaście razy. Nie będzie to, bo tu chyba było koszone około czterech do pięciu razów, a ja yy, skoszę może nawet dziesięć, żeby ta trawa była na naprawdę dużej wysokości. To podejrzewam, że pasek będzie dwa razy większy. Ale zobaczcie, jak zasuwa. Jeden balik po drugiej. Podejrzewam, że w rzeczywistości prasa by się już zepsuła. Znaczy, może by się nie zepsuła, jeżeli byśmy jechali znacznie wolniej. To by dała radę. Ale ładnie tutaj połyka. Szybciutko. Wow, ale tam balików jest. Próbuję tak wszystko zabrać, ale to nie jestem w stanie. No zawsze coś się opuści. Wow. Tu jest jeszcze więcej. Ale daję sobie radę. Nie zawiesi się na podwoziu. Wow, ale zobaczcie tutaj. Jak dużo. Ale zobaczcie tutaj, nasz pracownik wyrabia. No co on odpierdziela? Nie, no ja muszę na chwilę go zatrzymać. Przecież to jest przesada. Co ty robisz? Oszołomie jeden. Zobaczcie, co on tutaj rozkminił. Oho, zablokowałem się teraz ja. Kurde. No ładnie to grabisz, nie powiem. O wariacie. Wysiadaj z tego ciągnika. O kurde, a to co, się, co tu się dzieje teraz? Ej, wiecie co? Podejrzewam, że zgrabiarka coś nie daje rady. Tak mi się... A zaraz. Ona jest rozłożona w ogóle? Poczekajcie chwileczkę. Nie, no jest rozłożona, jest spoko. Dobra, wiecie co? Ja tak podjadę. Przepraszam sąsiedzie, że wjeżdżam ci na ziemniaki. Ja tak podjadę, żeby tutaj jeszcze jeden pasek zrobić.
Oka, opuszczamy. I będziemy mieć jeden duży pasek. Bo pracownikowi coś się pokręciło. No to już jest naprawdę mega pasiur. Kurczę. Nasz fend nie daje rady. Widzicie to? No ale to jest też dużo ilość siana. Jakoś wyjedzie, na pewno sobie poradzi. Jak zwykle przekroczyłem odcinek, ale zaraz kończymy. Dobra, okej. I robota jest skończona, jeśli chodzi o paski. Kurczę, ale będziemy mieli balików. No chętnie bym z nich zrobił kiszonkę. No ale robienie kiszonki to byłoby chyba na cały odcinek. No ale mam inne plany co do kolejnego odcinka. Moi drodzy, no myślę, że w tym odcinku to już będzie wszystko. Nasze prace dokończymy sobie w następnym odcinku. Być może tutaj już y, będę chciał zasiać jakieś pole w następnym odcinku, ale przede wszystkim mówiłem też o żniwach na tamtym polu i tutaj. No więc moi drodzy, jeżeli odcinek, odcineczek wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Jeżeli nie, łapkę w dół, subskrybujcie nasz kanał i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!